Witam serdecznie, W G Kosakowo, Maciej Wódzik. Dziś e, witamy tu kolegów, e, którzy mieli w tej chwili e, pierwszego gołębia na, z finału. Przywieźli całą dokumentację e, dotyczącą e, gołębia pierwszego, dwudziestego ósmego i, i sześćdziesiątego piątego.
Ósmego i sześćdziesiątego piątego.
Tak? Dokumentacja jest, e, jest tu cała, ale tu mamy naprawdę z całej rodziny wybitnych gołębi pochodzą. To wszystko będzie skserowane, wszystko będzie dostarczone przy gołębiach, czyli wystawione przy gołębiach, czyli myślę, że naprawdę będziemy mogli sobie pośledzić wyczyny dziadków, rodziców tych gołębi, które tutaj przyleciały, jak powtarzam, pierwszy, dwudziesty ósmy i pięćdziesiąty, sześćdziesiąty piąty.
Udostępniony. sześćdziesiąty piąty.
Czyli drużyna to była Bogusławski Mielczarek.
Bogusławski Mielczarek.
Tu dzisiaj właśnie przyjechali bracia.
Tak, czyli ja jestem tylko Mielczarek, Bogusławski pracuje dzisiaj.
Mielczarek, tak, a Bogusławski pracuje i tu brat
<laughs> Adrian Mielczarek.
Adrian Mielczarek. I tu przy okazji zaraz wręczę tą naszą dechę, bo to o, pierwszy z finału dwa tysiące i taki upominek z, z firmy Centrum Zdrowia. Tu mamy nową, nową strzykawę, do, aparat do szczepienia i tam parę różnych innych produktów.
Tak.
E, czyli e, niedługo ruszą aukcje. Myślę, że warto, e, warto się nad tym gołębiem zastanowić. Zresztą jak się prześledzi całą historię rodziny tych gołębi i nie wiem, czy zdążymy tam zrobić, ale to też będzie można sobie później zadzwonić do hodowców i sobie sprawdzić, jakie te gołębie potrafiły robić wyprzedzenia, na przykład na oddział, rejon, czy nawet na okręg na lotach, maratonach. I myślę, warto się o te gołębie pobić. Do usłyszenia, dobry lot.
No, chciał, chciałbym powiedzieć i pozdrowić wszystkich kolegów, żeby wzięli udział oczywiście też w W G Kosakowo, zachęcić ich, spróbować się zmierzyć.
No, jeszcze. No.
No, nie, jak nie dasz, nie spróbujesz, nie zobaczysz.
No to tak jest. No,
Także no i pozdrawiam kolegów z oddziału, z sekcji, także dobry lot, zapraszam.
dobry lot. Okej. No ej.